Poszło.
No. Cześć Michał.
Witamy!
Witamy, Grupa Patriotyczna BNT. Jesteśmy w Katowicach. Mamy dzisiaj 6 lipca. W Katowicach obraduje PiS, PiS, PiS. A tutaj jest prawda. Prawda jest taka, że PiS wie, gdzie wygrywa się wybory parlamentarne.
Czyli na Śląsku.
Czyli na Śląsku. Oni wiedzieli, gdzie to trzeba zrobić. Przyjechali tutaj. Na moje urodziny wczoraj przyjechali. No niestety prezentu mi nie przywieźli, dlatego ich nie zaprosiłem. Nie, no bo bez prezentu.
Ja, na pewno ktoś tu był, na pewno ktoś tu był ważny.
<laughs> No, no.
Kto był, Morawiecki czy...
No nie, no. <laughs> Nie tego, nie.
Nie, Morawiecki to...
Ale zbliżamy się do finału ustaleń tak zwanych centralnych, że ruszymy niedługo z tym projektem.
Taki Tak.
Już konkretnie. Co masz do powiedzenia na ten temat?
Spojrzałem w oczy głęboko Michałowi Kołodziejczakowi i ja mu ufam.
Ja też.
Ja widzę, że to jest jedyna alternatywa na ten moment. Alternatywa na to, żeby ściąć te łby Kukiza, Korwina, Brauna, tych wszystkich prezesów, którzy niszczą i spalają nadzieję, tą nadzieję, którą widziałem, która rosła wtedy w kongresie najpierw.
Która w ludziach się budzi się w ludziach i oni specjalnie, oni to są takie piece krematoryjne, nie?
Tak.
<laughs> Oni spalają. Dokładnie, oni spalają ludzką nadzieję. No. I za to się powinno ich ukarać, a nie premiować ciągle nowymi stanowiskami.
Tak, dokładnie.
Nie?
Prawda?
Prawda jest.
Tylko prawda nas wyzwoli. Dokładnie.
Prawda jest. Jak każdy widzi. Albo czarna, albo biała. Bo nie zawsze prawda jest taka jednobarwna. Nie?
No dokładnie.
Dobra, zapraszamy wszystkich, którzy by chcieli się do nas przyłączyć. Zapraszamy do tego, żebyście się włączyli już tak prosto w marsz, bo ten marsz będzie marszem do zwycięstwa. Ja tutaj nie ukrywam, że
Tak. To jest projekt polityczny, który na 100% zwycięży.
tak.
I to musimy zrobić profesjonalnie.
A my z Michałem mamy taki dar do wyszukiwania talentów politycznych.
Zapraszamy. Tak.
Co się potem dzieje z tymi talentami, to jest ich sprawa, tylko my mamy dar do wyszukiwania ich. Jak wyszukujemy, przyłączamy się do nich, to oni bardzo szybko zwyżkują, prawda?
Tak.
Tylko że potem nieraz ktoś się złapserdaczy i <laughs> potem no tak jak Kukiz wszystkich przeprasza, ja czekam, kiedy mnie przeprosi za to, że nie wystawiał kandydatów do Senatu. Panie Pawle, <laughs> przeproś pan.
Ale on ci powiedział, idź do Sanockiego.
Do Sanockiego i powiedział. No.
<laughs>
<laughs> Dobra, nie będziemy tutaj personalnie się tego. Chcecie?
Dokładnie.
Jeżeli ktoś poszukuje prawdy, droga do prawdy jest tu, do nas, do nas, do nas.
Dokładnie. Dokładnie. Zapraszamy.
Serdeczny uścisk i do roboty.
Przede wszystkim ten okręg tutaj wyborczy Katowice i mój okręg 29 Zabrze, Bytom, Tarnowskie Góry, Gliwice.
W ogóle cały Śląsk, cały Śląsk, cały Śląsk i nie tylko Śląsk, bo również Podbeskidzie i ziemia częstochowska.
Cały Śląsk, tak.
Także
No słuchajcie, kampania wyborcza niedługo się rozpocznie. Ona tak naprawdę już się rozpoczęła, ale tak Z pełną parą niedługo, jeszcze chwilka i...
tak. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę trzeba poczekać, ale projekt zostanie dopięty już na ostatni guzik i
Tak. Piękna nazwa, mi się nie kojarzy w ogóle z jakąś Rosją.
mnie się z prawdą kojarzy.
A mi też, prawda.
Prawda, no, ładna taka fajna jest, prawda, nie?
<laughs> Tylko prawda nas rozdzieli.
Bo prawda jaka jest, każdy widzi, no pięknie jest, prawda?
Tak.
Nie?
Nie, pięknie masz.
No, no, no.
<laughs>
I tak samo pięknie będzie, tak samo pięknie wprowadzimy.
I zapraszamy wszystkich do współpracy. Tu nie ma jakichś tam super głów, które u góry są najważniejsi.
Mhm.
Tu wszyscy jesteśmy ważni i razem wspólnie będziemy budować ten projekt polityczny, prawdę.
Mhm.
No i niedługo, niedługo, no u nas ten, prawda, okręg 29 ma swoją, tak samo jak i Prawda Śląsk, Prawda 31.
Mhm.
Wszystko na Facebooku jest, ja dodam w opisie tam linki wszystkie i do nich po prostu na ten link kliknąć i tam będą wszelkie informacje udzielane, co dalej, jakie kontakty.
Dokładnie, dokładnie. Tak, tak jak, tak jak. Oczywiście, jeżeli ktoś jest spoza województwa śląskiego, również może u nas języka, że tak powiem, zasięgnąć, udzielimy informacji. Pozdrawiam pana z Rudy Śląskiej, który się do mnie odezwał, bo chciałby tam budować koło prawdy. Pozdrawiam. Ja nie powiem, kto to jest, ale chciał. Także tego pozdrowienia. Pozdrawiam takiego pana z Lubelskiego, który się do mnie też odezwał, bo też chciał w drodze do prawdy, odezwał się do mnie do Katowic. No. Ale fajnie, ja wdzięczny jestem, że ludzie kontaktują się ze mną i że chcą.
Prawda jest wszędzie, tak mówię.
Będzie, będzie, będzie.
Będzie wszędzie. <laughs>
Dobra, no to.
Zapraszamy.
Prawda jest taka, że nie mamy innego wyjścia.
Nie ma.
Nie ma.
Tylko prawda.
Do nas. <laughs> Na razie.
I co?